Czy ty też tak czujesz, Panie? Że nocą, kiedy cały świat śpi, ktoś czuwa przy naszych łóżkach, nawet jeśli czasem zapomnimy się przeżegnać. Pamiętam, jak kiedyś na wsi drzwi skrzypiały od wiatru, a ja, zamiast się bać, szeptałam do ciebie, czując cień skrzydeł nad poduszką. Pewnie mój anioł stróż miał wtedy lekko potargane pióra po całym dniu pilnowania mnie. Były noce, gdy strach wciskał się pod kołdrę razem z chłodem, a zegar wybijał godzinę duchów, ale wystarczyło westchnąć. Bądź przy mnie. I od razu czułam ciepło, jakby ktoś otulił mnie miękkim kocem. Panie, dziękuję Ci za tych cichych strażników, którzy nie zasypiają, nawet gdy ja płaczę w poduszkę. Proszę, niech każdy, kto dziś zasypia, samotnie poczuje skrzydła nad sobą i nadzieję w sercu. Wierzę, że żadna noc nie jest całkiem ciemna, dopóki czuwasz nad nami z aniołami.